Witajcie w szybkim przeglądzie suplementów firmy Amix Nutrition. Dzisiaj przedstawię Wam klasykę, czyli aminokwasy BCAA. Amix BCAA Micro Instant to idealnie rozpuszczalny antykataboliczny suplement zapewniający organizmowi dostęp do najlepszych jakościowo aminokwasów rozgałęzionych: leucyny, izoleucyny i waliny. Aminokwasy BCAA są niezbędne w celu ochrony tkanki mięśniowej podczas treningu, ale od początku. BCAA, czyli aminokwasy o rozgałęzionym łańcuchu lub po prostu aminokwasy rozgałęzione, to jeden z najpopularniejszych suplementów diety na całym świecie. BCAA jest wykorzystywane w największym stopniu w dyscyplinach związanych ze sportami sylwetkowymi, jednak znajdują zastosowanie w każdym sporcie. BCAA to mieszanka trzech aminokwasów: leucyny, waliny i izoleucyny. Całą trójkę zaliczamy do niezbędnych aminokwasów egzogennych. Termin ten oznacza, że nie mogą być naturalnie produkowane przez organizm, ale ich odpowiednia ilość jest konieczna do prawidłowego funkcjonowania organizmu. Dlatego tak ważne jest, aby zadbać o odpowiednią suplementację aminokwasami BCAA. Aminokwasy BCAA: leucyna, walina i izoleucyna. Leucyna jest potocznie nazywana najbardziej anabolicznym aminokwasem. Jest głównym elementem każdego BCAA. W BCAA Micro Instant znajdziesz leucynę w proporcjach 2, 1, 1 do waliny i izoleucyny. Dzięki temu zabiegowi Twoje mięśnie otrzymają nadprogramowe pokłady leucyny, co pozytywnie wpłynie na ich pracę i wzrost. Leucyna jest aktywatorem białka znanego jako mTOR, które indukuje syntezę białek mięśni poprzez enzym kinazy białkowej. Dlatego BCAA z wysoką zawartością leucyny jest doskonałym suplementem diety do stymulowania syntezy białek mięśniowych. Izoleucyna to drugi składnik BCAA, cechuje się stosunkowo podobnymi właściwościami co swój poprzednik. Izoleucyna, podobnie jak leucyna, bardzo dobrze wpływa na syntezę białek mięśniowych, ustępuje swojemu poprzednikowi na tym polu, ale to nie znaczy, że nie ma w sobie nic specjalnego. Izoleucyna ma niesamowicie duży wpływ na wychwyt glukozy i jej transport prosto do mięśni. Zjawisko to powoduje zwiększenie pokładów energii i pozwala na znacznie wydajniejszy i intensywniejszy trening.
Takie zjawisko bardzo dobrze przełoży się na budowanie masy mięśniowej i siły. Trzecim elementem BCAA jest aminokwas walina. Ma działanie bardzo podobne do leucyny, jednak jest zdecydowanie słabsza. Jednak to nie czyni jej bezużyteczną. Walina jest jednym z niezbędnych aminokwasów egzogennych, dlatego musi być dostarczana do organizmu w odpowiedniej dawce każdego dnia. Jest elementem niezbędnym do utrzymania prawidłowej masy mięśniowej i jej odpowiedniego rozwoju.